Która to twoja dziewczyna? Czy w ogóle istnieje?
Ania mieszka w Gdańsku, więc to jest moja dziewczyna z, z Gdańska, z Trójmiasta. W co zainwestowałeś pierwsze pięćdziesiąt tysięcy? Czy uważam, że każdy człowiek ma swoją cenę? Czy produkcja własnych ubrań to dużo zachodu i jak jest z zyskiem na początku?
Yo bro, how you doing? <coughs> Witam serdecznie na kanale A J The Polish American. Zaczynamy ten odcinek. Robimy dzisiaj Q and A i będę sobie leciał przez dzień. Nie, nie śpię.
Okej, jak nazywa się słynna muzyka outro z początku odcinka, outro, raczej intro, która zawsze u mnie leci, przynajmniej od no już kilku dobrych miesięcy. Um, Fear No Evil, to jest, tutaj macie napisane, jak to się nazywa, to jest muzyka z Artlista. Sporo, sporo dobrej muzyki jest na platformie Artlist, która jest używana do, właśnie do wykorzystywania dla twórców w filmach, także tak się nazywa ten utwór. Pytanie było odnośnie szkoły. Co sądzę o w ogóle szkolnictwie, o systemie nauczania, czy to jest potrzebne, uczelnia wyższa i te sprawy. Oczywiście to jest moje jakby osobiste zdanie. Zdanie wyrobione na podstawie wniosków, które wyciągnąłem na przestrzeni lat. Zróbmy sobie skalę potencjału. Nazwijmy to, że jest wykres potencjału ludzkiego, gdzie pff, zaczynamy sobie od zera, a tutaj mamy jakiś poziom sto. Co robi szkoła według mnie? Szkoła podciąga wszystkie jednostki z wartością pięć do góry, tak żeby one się znalazły tutaj, ale również zbija potencjał osób o wartości dziewięćdziesiąt pięć do dwudziestu pięciu i uśrednia wszystkich. Uśrednia społeczeństwo i tworzy taką klasę, wiecie, żeby nikt się nie wychylał, żeby każdy robił podobne, żeby każdy znał swoje miejsce w szeregu. No i ostatecznie sprowadza się to też do tego, właśnie ten czas, że kończymy edukację, kiedy mamy około dwudziestu lat, więc jest to wiek, w którym jesteśmy pełnoletni, rodzice wykopują nas z domów, no mnie, mam na szczęście mama mnie nie wykopała, pozwoliła mi dojrzeć do tego, sprawdzić, co ja będę chciał robić i już teraz powoli mogę się zacząć wyprowadzać. Późno, ale lepiej późno niż wcale, przynajmniej um, no myślę, że na całe życie mi się to pozytywnie przełoży. A większość ludzi wychodząc z domu już ma, wiecie, te, no niestety ma obowiązki, ma dwadzieścia lat, musi pójść do pracy, musi walczyć o życie, musi się utrzymać, żeby już nie obciążać tych rodziców. A te dwadzieścia lat wcześniejsze, no to po prostu byli, byli przetrzymani, taka stan wegetacji w szkołach. Jeżeli ze wszystkich szkół, w ogóle ze wszystkich etapów nauczania, jeżeli jest coś, co może wam pomóc, mi, nam, to myślę, że jest to uczelnia wyższa, bo tam już robicie coś dla siebie, wy wybieracie, wy decydujecie.
No ale w szkole jako dzieciaki nie decydujecie. Mówię, tylko moja opinia. Pff, możecie się wypowiedzieć na ten temat. Szybka plaża, teraz parę pytań z nad bulwaru nadmorskiego, bo zjeżdżam na nagrywki swoją drogą, będę robił test Murpha, bieg Murpha, czyli jeden przecinek sześć kilometra, sto podciągnięć, dwieście pompek i trzysta przysiadów, później znowu jeden przecinek sześć kilometra. Taki challenge, ale to na kolejny odcinek, także stay tuned, czuwajcie, oglądajcie, bo będzie ciekawie. Adam. Obecnie jesteś youtuberem, prowadzisz aktywny tryb życia, pokazujesz to widzom i zachęcasz do działań. Nie będąc osobą publiczną w sieci, w jakim zawodzie byś się widział oprócz tego, który obecnie wykonujesz? Teraz wszystko wchodzi do internetu, tak czy inaczej, nie? I złapałem to szczęście, że ja osobiście spełniam swoje dwie pasje naraz. To jest trening, to jest filmowanie, spełnianie się kreatywnie. Także jeżeli nie mógłbym tego na przykład przekazywać, motywować, inspirować ludzi przez internet za pomocą YouTube'a, to prawdopodobnie zostałbym przy robieniu filmów, robieniu zdjęć i takich prac graficznych a, na potrzeby innych osób najprawdopodobniej. Tak by było. Jakakolwiek praca artystyczna, naprawdę to... Kurde, jeżeli dobrze wykorzystacie YouTube'a, taką platformę, nie, nie tylko YouTube'a, ale po prostu tego typu działalność, jeżeli tak rozwijacie swoje zainteresowania, to jesteście naprawdę uzdolnieni na wielu płaszczyznach, bo to nie ma bata. Prowadzić, to są zdolności menedżerskie, kontrolowanie firmy, w rozwój czegoś takiego wchodzi tyle, tyle czynników się na to składa, że ja nie umrę w życiu. Ja wiem, że sobie poradzę niezależnie od tego, czy będę youtuberem, czy nie. Już. Lubić.
Fajnie, nie?
Zajebiście. Wspólne, że tak powiem, wspólne celebrowanie, zakończenie tej misji ciężkiej browarem, uwaga, mamy jednego browara na, na pół, więc wypijemy sobie po połowie, idziemy jeszcze na plażę, póki jakieś tam słońce zostało.
Czy możesz?
To robimy kto więcej, później, robimy później odcinek, kto wypije więcej browarów. I, i zobaczymy, jak po każdym browarze, jak każdy kolejny browar wpływa na koordynację ruchową. Możemy zrobić jakiś, jakiś test, na przykład jakiś taki tor przeszkód do balans, równowaga i zobaczymy, jak to wpływa na to.
Jest taki bieg, nazywa się Piwna Mila, że jak co jakiś odcinek e, biegu pijesz piwo i dalej, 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 dopóki nie padniesz.
Czy miałeś kiedyś pomysł, aby zostać aktorem? W sumie masz do tego dobre warunki. Na filmach widać, że potrafisz dobrze przyaktorzyć. Głos też niezły, do filmów akcji byś się nadawał. To przejście na show biznes to jest pewna taka bariera, przez którą nawet dużo youtuberów nie może przejść, bo dużo ludzi odnajduje się przed kamerą swoją, kiedy nagrywa po, samemu osobiście w domu, ale kiedy już ma stanąć przed, nie wiem, dwudziestoma osobami gdzieś z kamerą, już jest gorzej i wszystkie braki umiejętności wychodzą. Ale tak, przeszło mi to przez myśl, chciałbym kiedyś wystartować. To jest taki mój cel, żeby kiedyś może załapać się przynajmniej do jakiegoś serialu, bądź do filmu.
Siemanko. Mogę ci przerwać?
Witaj, witaj.
A J?
Yy, no dawaj, dawaj, lecimy.
Yy, siema, ja cię oglądam na YouTubie.
Zajebiście.
Dobra. Dzięki. No, do usłyszenia. A więc wracając do tematu, tak, przeszło mi to przez myśl i chciałbym taką moją małą misją wewnętrzną, jedną z wielu, jest na przestrzeni kilku najbliższych lat zagrać przynajmniej w jakimś serialu, a jeżeli nie filmie. Chciałbym, żebyście kiedyś raz mieli możliwość chociaż spojrzeć na mnie z tego małego ekranu, zamiast małego ekranu to przez duży ekran, nie? Siedząc na przykład um, na siedzeniach w sali kinowej, patrząc na duży, dużego A J-a. A J w mordę jeża, to chyba nie top model, nie? No nie wiem, tego jeszcze wam nie, nie mogę powiedzieć, bo wiadomo, był to jakiś casting, ale mówiłem, że do Polsatu, a wydaje mi się, że top model jest na T V N-ie, nie? Więc no. Czy produkcja własnych ubrań to dużo zachodu i jak jest z zyskiem na początku? Chłopaki z W K produkują już na masową skalę i na przykład po samochodach widać, że później są z tego niezłe pieniądze, ale czy na początku jest tak samo, czy można też zarobić pieniądze? Moje podejście tutaj w tym takim biznesie, nazwijmy to, jest takie, że na razie przychodów z tego za bardzo nie mam. Wiadomo, jest to coś takiego, nie wiem, ZUS mi opłaci, jakieś takie wydatki, ale nie ma z tego kokosów, dlatego że wszystko, co zdobędę, to reinwestuję i te ceny też trzymam na takim poziomie po prostu, żeby to było w miarę atrakcyjne, żeby ludzie nie bali się, nie? No bardziej mi zależy na szerzeniu, na rozbudowaniu tej marki, żeby sporo ludzi nos- nosiło te produkty, na budowaniu świadomości rynkowej. Później z czasem myślę, że jeżeli to staje się rozpoznawalne, to dużo więcej można na tym zarobić. Nie powiem, że nie robię tego dla pieniędzy, bo robię, bo chcę żyć normalnie na jakimś tam poziomie, ale w chwili obecnej robię to rekreacyjnie. Więc próbuję to rozwinąć, patrzę, badam, sprawdzam, co lubicie, czego nie i wiecie, bo tak naprawdę nie ma kto, poza jakimś, jakimiś tam książkami, nie ma kto wytłumaczyć, powiedzieć, bo to jest wbrew pozorom konkurencja, no nie pójdziesz do kogoś, wiesz, jeśli nie, nie, oni ci nie powiedzą po kolei, jak to jest, bo wiadomo, każdy ma swoje doświadczenie, jakoś do tego podąża i to jest wiedza nabyta z doświadczeniem, także no ja też muszę przejść swoją drogę. Edytka Trójmiasto, Trójmiasto. Czy masz wybraną grupę ludzi, w której tylko przebywasz, w sensie czy jesteś w stanie złapać kontakt z osobami poza siłownią, nie ćwiczącymi bez wysportowanej sylwetki? Ja wiem, że jesteś otwarty na ludzi. No, generalnie pytanie o to, czy jestem, czy przebywam tylko z koksami, czy nie. <laughs> Ale żeby nie robić długiego wywodu, tutaj warto powiedzieć, że jak najbardziej, ja uważam, że jak najbardziej warto w gronie trzymać, jakby to, to grono znajomych powinno być jak najbardziej zróżnicowane, bo każda osoba nauczy was czegoś innego, a wy tą inną osobę nauczycie czegoś od siebie, tak? Mówi się też, że na przykład w związkach, jeżeli jesteście razem, to dwie pary na przykład o takich podobnych charakterach nie za bardzo mają prawo bytu, dlatego że później są jakieś starcia. Natomiast kiedy jedna strona jest spokojna, ale zachowawcza, a druga jest energiczna, ale bardziej lekkomyślna, to to się uzupełnia, bo jedna osoba czasem wyciągnie tą spokojną, czasem ta spokojna sprowadzi na siebie tą bardziej e, żywiołową osobę i Jedna osoba czerpie z drugiej, także to się uzupełnia i jest wtedy bardzo fajna taka synergia. No i to samo jest ze znajomymi. Jeżeli macie znajomych, którzy na przykład ktoś potrafi sztuczki magiczne, to wniesie coś do towarzystwa, ktoś potrafi, nie wiem, ma wiedzę geograficzną, to coś czymś się pochwali i czegoś się dowiecie. Także jeżeli cały czas spędzacie y, swój czas w towarzystwie, które ma tylko te same zainteresowania i nic poza tym, to nie rozwijacie się i wtedy nawet ta znajomość może troszkę cierpieć, bo w sumie taka zamknięta się robi, bo nie macie o czym za bardzo rozmawiać poza jednym tematem. Na szybkości zmienimy troszkę strategię, idziemy od samej góry, od najświeższych pytań. W co zainwestowałeś pierwsze pięćdziesiąt tysięcy? W swój jakiś samochód, żeby się tam cieszyć, czy może żeś poczekam na jakiś biznes i małymi krokami do przodu? Kto mnie śledził właśnie? No to to jest pytanie dla tych, którzy mnie nie śledzili, bo pokazywałem wam nawet pierwsze dofinansowanie, które dostałem, piętnaście tysięcy. I robiłem film niedawno, materiały, jakby sprzęt youtubera za pięćdziesiąt tysięcy. I dokładnie wyszło, że pięćdziesiąt tysięcy zainwestowałem po prostu w sprzęt do filmowania, do robienia filmów, a, komputer, wiecie, wszystko do obróbki, bo ja nie tylko zajmuję się YouTube'em, tylko też tworzę filmy dla innych, więc zainwestowałem w cały ten sprzęt i jeździłem wcześniej samochodem pożyczonym od mojej mamusi, więc dziękuję za wyrozumiałość. Teraz jestem w stanie jeździć swoim samochodem i to było kolejne tam y, pewna suma, którą przeznaczyłem na, na to auto. Mm, nie chcę mówić ile, bo wiecie, bo kiedyś będę sprzedawał i wiesz, to trzeba musi być, wiesz, cenzura. I tu widziałem jednego gościa, który się rozpisał i w sumie trochę grubo, bo same takie pesymistyczne, negatywne scenariusze wypisuje. Tomasz K., ale naprawdę widać, że mu zależało, ma dużo pytań, więc skupię się troszeczkę na tych, na tych pytaniach i odpowiem na kilka wybranych przeze mnie z tej listy. <clears throat> Nagle spotyka cię niesamowita tragedia, tracisz rękę lub nogę w wypadku samochodowym. Jesteś w stanie sobie wyobrazić, co dalej? Depresja, alkoholizm, samobójstwo, walka, nowy etap w życiu, nowy YouTube? Zależy, jaki, jaki człowiek jest z natury, ale ja myślę, że po prostu no, zaadaptowałbym się. Człowiek się dostosowuje do warunków, które, w których jest mu dane żyć. Gdybym ja stracił rękę albo nogę, to byłoby mi przykro, ale po prostu było, poza tym, że byłoby mi przykro, to dalej robiłbym to, co robię, dopóki tylko jestem w stanie ćwiczyć, dopóty będę ćwiczył, jakby lubię to robić i jest to mój taki sposób na życie między innymi. To jest coś, co daje mi jakby, wiecie, zbija, zbija nerwy, zbija poziom stresu i pozwala iść jakby do przodu, żyć, po prostu iść dalej. Także ja jako osoba z takim charakterem, jaki posiadam, nie załamywałbym się. Troszkę bym był zły, bym tam mówił do góry, dlaczego ja, dlaczego ja, ale no z czasem pewnie nauczyłbym się z tym żyć i no nie mówię, żebym znalazł jakieś plusy tego, ale powiedzmy nie patrzyłbym na minusy, tylko po prostu żyłbym dalej. Nie chciałbym być zapamiętany jako osoba, która cię, nie wiem, rozczulała się jakoś nad sobą, była zła na świat, że, tak, że takie coś się spotkało. Po prostu myślę, że dalej bym robił swoje i chciałbym motywować, inspirować ludzi.
Forma formą, szacun wielki, ale może kiedyś całkowita utrata formy i pokazanie na YouTubie, że można wrócić do formy. Nie planuję tracić formy, ale jeżeli kiedyś stracę tą formę, to na pewno do niej wrócę, jeżeli zdrowie mi pozwoli, bo to, bo to Jezus Maria, stracić formę? Nie, Adam. No nie, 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 nawet nie chciałbym, to jest dla mnie cierpienie. To jest coś, co bym robił właśnie za pieniądze, nie? Co się sprowadza do innego pytania, gdzie ktoś, nie pamiętam gdzie, ale ktoś zapytał, czy każdy człowiek ma swoją cenę, czy uważam, że każdy człowiek ma swoją cenę. I no tak w skrócie, myślę, że tak. Myślę, że naprawdę dla jednego ta cena może wynosić dwieście złotych, dla kogoś innego dwa miliony, dla jeszcze piątej osoby trzy miliardy, ale każdy ma swoją cenę, bo czasem po prostu no, trzeba umieć logicznie myśleć i niektórzy potrafią na przykład poświęcić swoje zdrowie albo swoje życie dla ubezpieczenia, dlatego żeby rodzinie żyło się lepiej, bo nie są w stanie zapewnić pieniędzy inaczej, w inny sposób. Więc mają to ubezpieczenie na życie, idą się zabić i rodzina dostaje pieniądze, bądź idą na przykład yy, do więzienia, tak? Idą za kratki, bo wiecie, jest takie coś jak gonitwa za pieniądzem i to wymaga czasu. Tak naprawdę ciężko powiedzieć, że ktoś żyje, jeżeli przez dziesięć lat zasuwa i próbuje się wzbogacić, więc nie, niektórzy na przykład wolą mieć gwarancję, że te dziesięć lat zmarnują w więzieniu, ale coś zrobią, pójdą na mniej więcej dychę do paki, a wychodząc dostaną za to pieniądze, bo się tak z kimś ugadali. To są już czarne takie interesy, ale to jest cena. Ktoś wyznacza sobie cenę, że za taką kwotę pójdzie siedzieć i Boże, wszystko, wszystko ma swoją cenę. Myślę, że no okej. Jeżeli są ludzie z jakiegoś na przykład, ludzie, którzy gdzieś tam żyją na wsi po staremu, są, nie są uczeni według współczesnych zasad, pie-, że pieniądz jest wyznacznikiem życia, tylko potrafią po prostu cały czas sobie żyją spokojnie, to te pieniądze im nie zainteresują ich. I tacy ludzie, myślę, że nie są do kupienia, oni mają swoją farmę, swoje zwierzęta i sobie siedzą, więc są wybrany taki procent mały jest ludzi, którzy by, mm, którzy nie mają swojej ceny, a bardzo często osoby, które nie mają swojej ceny, przypłacają to również życiem, ale to już jest inna historia, bo to w polityka i inne takie rzeczy, nie? Wiecie, ktoś, no, to, ale to, to wiecie, odchodzimy od tego, to jest mały ułamek procentowy i myślę, że tak, myślę, że naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent ludzi ma swoją cenę. Ja też mam swoją cenę. Świat pokaże, jakby czas, czas pokaże, jaka to jest cena właśnie. I jaka ma, ma, mam, nie wiem, zobaczymy. <laughs> Albo nic, albo wypracuję sobie sam i nie będzie trzeba. No nie, nie. Gdybyś mógł wybrać dowolny czas, kiedy żyć, to który czas byś wybrał? Czyli domyślam się, rozumiem z tego jakieś średniowiecze, tam wiecie, renesans i te, i te sprawy. O cza-, no, myślę, że współczesne czasy, czasy, w których żyjemy, są idealne, są perfekto, bo jest to idealna kombinacja, mieszanka Gdzie możemy cieszyć się życiem, możemy cieszyć się tym, że ja na przykład leżę teraz na plaży, mewy latają i srają na głowę, z tyłu morze, wiatr, dzieciak sobie tam biegnie, gra w piłkę i jeszcze jesteśmy w stanie doświadczyć tej prawdziwej natury, zwierząt, tego wszystkiego. Natomiast za jakieś dwadzieścia trzydzieści lat już myślę, że będzie problem z w ogóle z populacją oczywiście, te wszystkie globalne kryzysy, po, pozyskiwanie żywności, to wszystko będzie problematyczne i teraz żyjemy jeszcze w takich czasach, gdzie możemy dobrze zarobić, dobrze um, edukować się, wszystko robić, cieszyć się życiem i y, korzystać z darów natury. Więc tak, jest perfekto. No i Boże, weź jeszcze dwadzieścia lat do tyłu, ja na przykład bym teraz nie robił, nie mówiłbym do kamery, nie? Bo nie każdy ma możliwość zostać, wiecie, wcześniej to tylko aktorstwo było, ktoś szedł przed kamerę, jak chciał zostać aktorem i to była jedyna droga, a teraz każdy może sobie zostać swoim aktorem, reżyserem, pokazywać to, to jest piękne. Już mi się tutaj podoba, nie? Same, same chargery. Leci. Eee.
To jest, moi drodzy, stek po myśliwsku.
Akurat pod to pytanie, które zadaliście, musieliśmy zorganizować coś takiego, także wiecie, jeszcze pod pokaz kolacyjka wspólna we dwoje.
Która to twoja dziewczyna? Czy w ogóle istnieje?
Tak, mo-, moja dziewczyna. No więc tak, tutaj, jak widzicie, tu jest moja jedna dziewczyna, nie? Ale, bo wiecie, bo ja jestem w Trójmieście, no i Ania mieszka w Gdańsku, więc to jest moja dziewczyna z, z Gdańska, z Trójmiasta. Mam też jedną dziewczynę w Warszawie i szukam dziewczyny jeszcze w Krakowie.
W Wrocławiu i Poznaniu.
We Wrocławiu tak. We Wrocławiu też często bywam, więc tam by się przydała też jeszcze jedna, ale to, ale na przykład Ania, wiecie, te dziewczyny, które już mam, będą między innymi decydowały o tym, czy dziewczyna kolejna się nadaje, nie? Bo to taki mały harem jest stworzony, ale każdy ma udział w tym procentowy.
Jak się bawić, to się bawić.
Tak, tak. A tak poważnie to yy, mam dziewczynę, ale tak sprytnie to rozegrałem, że nie wiecie jeszcze, kto to jest. I nie jest to Ania?
Możecie się domyślać.
Tak.
No. Jeżeli się domyślacie, to piszcie w komentarzach.
Ale wiecie, ja to sprytnie, sprytnie to rozegrałem. Na początku pokazałem cztery inne dziewczyny, żebyście mieli dylemat, żebyście nie, nie byli tak sto procent przekonani.
Od zawsze miałeś taką fryzurę?
Jaką fryzurę? Taką jak teraz?
Na pewno nie. Czemu unikasz wizyty w W K? Czas pokazać siłę. Pozdro. Dobra, to to ona odpowiadam na to pytanie. Nie unikam wizyty w W K, tylko że trik polega na tym, że no nie mogę wystartować, nie mogę wyciskać na tej ławie, bo jestem za silny i po prostu rozbiłbym te wyniki. Tak samo mogą Burnejkę zaprosić albo jakiegoś innego youtubera, który siedzi w branży fitness i dużo wyciska, a im nie o to chodzi. Mm. Plus myślę, że może tam być konflikt jeszcze e, firmowy, nie? Że ja jestem K F D, oni są W K, ale dziwię się jakby rozpatrywaniu tego w taki sposób, jeżeli o to chodzi. No bo w sumie człowiek to człowiek, nie? A nie wiem, ja, no ale tak, no dlatego główny, głównym powodem, dla którego tam nie idę, jest to, że jestem za silny.
Ile siedzi w łapie?
A tobie ile siedzi?
Tyle. <laughs> Ja nie, ja nie robię bicepsa.
Co, coś siedzi, coś siedzi, ale właśnie może być lepiej, nie? Może być lepiej. Pracujesz gdzieś?
O, pracujesz gdzieś.
Słuchajcie, no ja jestem bezrobotny. Bezrobotny jestem. Naprawdę. W ogóle mam tyle wolnego czasu, nic.
W ogóle on nic nie robi, to jest zawód syn.
Tak, zawód syn. Czy byłeś kiedyś zakochany, miałeś jakąś miłość w liceum? Nic nigdy o tym nie powiedziałeś. W liceum nie miałem żadnej miłości za młodzieńczych lat. W sensie, wiecie co? No ja, ja myślę, że miałem miłości takie, że byłem taki zadurzony i latałem za dziewczynami. No i niejednokrotnie byłem odrzucony przez te dziewczyny też, tak się zdarzało. Albo na przykład y, mm, bajerkę robiłem, ale już jak miało przyjść co do czego i wiecie, miałem coś powiedzieć, że coś więcej, to na przykład nie miałem odwagi. I później się robiło za późno i no, zdarzało się tak, że na przykład inny kumpel wyrwał już tą dziewczynę, bo on, ja tak, tak, tak długo się kręciłem i nie mogłem się zdecydować, żeby coś tam więcej powiedzieć, że ona się już miała, już miała dość i to wiecie, i ktoś inny ją wyrywał. Mm, więc takie rzeczy miałem. Co do miłości, <clears throat> może raz, no, no, no nie więcej niż raz, nie? Bo ja dalej zastanawiam się nad takim dokładnym pojęciem interpretacji tego. Myślę, że nie odczułem takiej klasycznej miłości, o której każdy mówi, że nie wiadomo co, wiecie, że motyle w sercu, że tutaj nic więcej do szczęścia niepotrzebne. To takiej miłości nie zaznałem. Kto wie, może świat, może czas pokaże. Także wiecie, że bez kogoś żyć nie możecie, aczkolwiek naprawdę zależało mi yy, i się przejmowałem. Więc kurczę, różne. Każdy ma, każdy może inaczej interpretować. Mówią, niektórzy mówią, że są różne rodzaje w ogóle tej miłości. Ale mniejsza, wiecie, to jest taki, nie wiem, nie wiem. Powiem, że tak, dobra, powiem, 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 że raz byłem zakochany. No.
Brother, you know how it is. Wiecie, jak to jest z tymi filmami. Q and A robię nieczęsto, raz na pół roku, dlatego jeżeli możecie, to udostępnijcie ten materiał, bo on jest całkiem długi, a długie materiały ja się boję, że ludzie, wiecie, że, że się zanudzą. No, mam nadzieję, że wam się podobało. Tak czy inaczej, widzimy się niedługo w następnym odcinku Bieg Murpha. Było hardkorowo, naprawdę, ale to zobaczycie, sami zobaczycie. Dzięki za uwagę, thank you very much, peace out, brother, buziaczki, dobranoc i na razie, yo.